Cześć, witam. Dzisiaj zacznę od tego, że uruchamiamy auto bez naciskania hamulca, czyli raz i drugi raz. I to się tym różni od normalnego uruchomienia, jaką zresztą tu sugeruję, żeby brejki dopiero guzik, czyli hamulec i guzik, że teraz nie działa przetwornica, która z wysokiego napięcia ładuje nam 12-woltowy akumulator. A w jakim celu to robię? A w takim, że od wczoraj mamy nowy akumulatorek wymieniony na gwarancji i teraz widać, że trzyma ładnie 12,4 V, to jest bez obciążenia. Poprzednio to było 12,2 V na starym akumulatorze i tu akurat, o ile nie było obciążenia, to nie było najgorzej, natomiast wystarczyło włączyć na przykład grzanie siedzeń, światła i na starym akumulatorze spadało nam tutaj do 11,3 V. Teraz, jak widzicie, spadło do 12 V, czyli mamy grzanie siedzeń, światła przeciwmgielne, jeszcze mogę tutaj dać długie. No generalnie ładnie trzyma cały czas 12 V. Także stary akumulator był już cieniutki i mamy dzięki temu nowy. A druga sprawa to jeśli to się robi bez podtrzymania, no to trzeba potem wpisać kod do radia. Kod na szczęście pamiętam i zaraz będę wpisywał. A kod wpisujemy tak, że przyciskamy sobie tak, jak chcemy pierwszą cyferkę, to wciskamy pierwszą, jak drugą, to drugą, jak trzecią, to trzecią, jak czwartą, to czwartą. Także ile razy naciśniemy, tyle razy pójdzie nam w górę. Czyli powiedzmy, jak mamy na pierwszej pozycji czwóreczkę, to potem 5, 6, 7, 8, potem na drugiej pozycji 2, 3, 4 i tak dalej. Potem tu i tu. I tak sobie ustawiamy kodzik. Po wpisaniu przy pomocy tych 1, 2, 3, 4 przechodzimy na szóstkę, przytrzymujemy szóstkę i kod jest zatwierdzony, pokazuje się godzina.